Instruktor Rarity Academy to przede wszystkim osobowość i charakter. Tak naprawdę kluczowym czynnikiem, który spowodował, że w zespole są te, a nie inne instruktorki, jest ich osobowość. Szukam w zespole przede wszystkim określonych cech. Dziewczyny charakteryzuje przede wszystkim wysoka kultura osobista, szacunek do człowieka i wydaje mi się, że w ich towarzystwie możemy czuć się bezpiecznie, spokojnie, a chyba tego oczekuje uczeń, który i tak jest zestresowany atmosferą szkolenia. Jest mu potrzebny ktoś z bardzo dużą dozą empatii i właśnie to charakteryzuje wszystkie instruktorki Rarity Academy. Na wstępie przygotowałam dla Was prezenty. Mam nadzieję, że się z nimi oswajacie pomalutku. Nie wiem, czy już zaglądałyście, ale jeżeli nie, to to jest ten moment. Przed nami bardzo ciężki dzień, bo musimy nadrobić w dzień to, co nasza akademia robi już od prawie 3 lat. Ale mam nadzieję, że sobie poradzicie.
Jakie są moje wrażenia po dzisiejszym dniu? No, jest rewelacyjnie. W ogóle rok temu, oglądając wcześniejsze relacje starszych instruktorek, w ogóle nie brałam pod uwagę, że w tym roku będę siedziała na ich miejscu, więc po prostu jestem zachwycona.
Chęć dołączenia do Rarity pojawiła się, gdy uczestniczyłam w szkoleniu instruktorskim u Moniki i jakby poznałam ją osobiście, wtedy wiedziałam, że chcę dołączyć do Rarity.
Bo zazwyczaj jest to tak, że każda instruktorka swoje, tak jak zauważyłam, a w Rarity jest jednak ta jedność.
Od dzisiaj moim ulubionym kolorem jest na pewno kolor zielony, czyli kolor marki Rarity. I na pewno zagości on w naszym codziennym życiu.
Nie wiem, czy istnieje firma, która całym zespołem się spotyka bez ani jednego wyjątku, więc ogromne gratulacje dla Was za to.
Znajdujemy się na szkoleniu instruktorskim. Jestem instruktorką, która już tutaj trzeci rok z rzędu przyjeżdża.
Szkolenia ukształtowały mnie jako stylistkę i produkty, którymi pracowałam od początku, wpłynęły na jakość mojej pracy.
Ja w ogóle lubię produkty Rarity i lubię na nich pracować, natomiast zdecydowanie najbliżej mojego serca są rzęsy. Mam wrażenie, że po prostu kępki robią się same i naprawdę rzęsy uwielbiam.
Na ten moment była dla mnie najciekawsza wczorajsza atrakcja, czyli masaż twarzy, który tutaj miałyśmy przedstawiony. Ale tak naprawdę nie wiem, co będzie jeszcze dzisiaj, <laughs> także jestem też bardzo ciekawa i też będzie na pewno to fajna atrakcja.
Najbardziej smakowało mi danie z łososiem i z risotto z grzybami, aczkolwiek wszystkie były świetne, więc ciężko jest mi wybrać, ale jakbym miała powiedzieć, to właśnie to.
25 sekund pracy, 15 sekund na przejście. W planie mam 3 serie. 3, 2, 1, poszło, go, jedziemy!
Miałyśmy tutaj zaaranżowany bieg nad jeziorem, było wspaniale, to było bardzo przyjemne, że tak z samego rana mogłyśmy już mieć taką aktywność. No a potem przyszłyśmy na salę szkoleniową, gdzie oczywiście miałyśmy niezły wycisk, jak co roku, i mam nadzieję, że za rok będzie również to samo.
Zacznijcie myśleć o tym, że ja nie znam się na waszych brwiach, na waszej pracy. I mnie to jest ciekawe dowiedzieć się, co będą mi robić, jeśli ja przyjdę wam na brwi. Co trafia do wszystkich, to oglądają wszyscy. Jeśli to trafia tylko dla brwistów, no to mniej brwistów, nie? No to będzie mniej zasięgu.
To jest czas nasz wspólny, gdzie poznajemy nowe programy szkoleniowe, gdzie udoskonalamy te programy szkoleniowe, które już były w Akademii Rarity.
Naprawdę lubię zarówno laminację rzęs, jak i laminację brwi, ale myślę, że chciałabym bardzo spróbować szkolenia z brwi dwudniowego, ponieważ takich szkoleń nie prowadziłam do tej pory z ramienia właśnie Rarity, więc jestem ich bardzo ciekawa.
Nie wiem, czy coś powiem, żeby się nie popłakać, ale chciałam wam tylko powiedzieć, że jesteście spełnieniem moich marzeń. I zawsze chciałam być w takim zespole, dlatego wszystko, co robię, to robię dla was i naprawdę robię to tak, jak ja bym chciała, żeby ktoś kiedyś mi poświęcił uwagę i czas w rozwoju. Dlatego tyle w to wkładam pracy i serca.
Jeżeli w tym roku otworzycie tą kopertę, a w niej zobaczycie zupełnie inną sumę niż w zeszłym roku, to gratuluję, bo zrobiłyście niesamowicie dużą pracę. I wydaje mi się, że każda z Was szeroko się uśmiechnie, bo mimo że to symboliczne kwoty, to są zdecydowanie większe niż w zeszłym roku.
Bardzo motywująco. Wyjeżdżam taka pełna energii i dobrze nastawiona po prostu.
Jeżeli ktoś nie ma siły, to nie stoi. Nie mam siły, bo no, życie jest ciężkie jednak, nie?
Bardzo trudne pytanie, czemu mi je zadałaś?
Nie ma terminów, przepraszam bardzo, wszystko zajęte.